Witam wszystkich serdecznie na moim kanale eLeR Creative. Kontynuujemy Back to Saturn X, epizod drugi, poziom trzydziesty pierwszy, sekretny. Kontynuujemy męczenie tegoż. No, no to co, idziemy gdzieś tu dalej. Mam nadzieję, że już do końca gry nie będziemy mieli problemy z... O ty chuju. Z, z wydajnością, a przynajmniej nie w takiej skali jak, jak ostatnio. Kołcha mi przyleciała. O, to chyba pudło akurat. Do widzenia. Dobra. Co tam się... A, tu się opuściła winda. Nie wiem. A! Serio? Nie wskoczę tu. Ups. A mnie wzięli w dwa ognie. Wypierdalaj. Ty, tam strzelam, a może bym się tym zajął, koleżką. Pakosa to tak ściągniemy. No, wszyscy? Co, bo nie widzę za bardzo. Gdzieś ty tam, ziomuś. Widziałem cię.
No, do widzenia. Dobra, zapiszmy to. Mhm. Jeszcze pięćset wroga. O ty. Trochę mnie niewidzialność uratowała. Ups. A nie to. Tam jeszcze widziałem Archvile'a. Siedzi w tych, tej kanciapie. Ale traf go w sobie jeszcze. Kurde, za wcześnie. Do widzenia. Wyczyśćmy krew, żeby to jakoś chodziło w miarę płynnie. A zaraz, a nie jestem tutaj po drugiej stronie. Tak. Tu co przez te okienka mnie gnębili. To jestem teraz po drugiej stronie. Butków już nie podniosę? Niemożliwe. Ojej. <clears throat> Przepraszam najmocniej. Wymknęło mi się. Dobra, dawaj te buty. A, tu się chowasz. Tam i dwóch jest nawet. Ajajaj. Spokojnie. Trochę bez sensu lukowanie, jeśli mam być szczery.
Pięknie. Cisza, spokój. I tak to ma być. No i tu wreszcie jesteśmy. Ohoho. Gdzie jest ten tycu? Od tyłu mi. Dobra. Trafiłem go. Wypadł wszyscy robita. Trafiłem go czy spudowałem? Bo tak... O. Wiedziałem. O! Nie ze mną ten numer, Brunner. Dobra, pozbierajmy wszystko, co tu się da. I co no? Coś się opuszcza. Ojej. Może zapiszmy. Dobra. Za mną nic się nie ten, jakie coś się... Co to się dzieje? Nic za mną to nie wylazło. Dobra. Idziemy dalej. Oho, ho. O, nie, nie chciałem tego.
Ten jaki niewyżyty. Co tam odpierdzielać? Jeszcze jeden z tych. Ładuj. Dobra. Olala. Dobra. Teraz może... Te są wściekłe. Już. Spokój. Jak komary jakieś po prostu. Ho, ho, ho. Ile ich tu natukłem wcześniej. Ulala. A skubańcy się za mną zamknęły. Jezu, kasuj krew, bo nic nie, nie widzę, co się dzieje. Masakra. Gdybym wiedział, że będzie taki slaughter map, to po prostu bym zawczasu zrezygnował z paru modów. Teraz mam problemy. Albo co może...
A właśnie, coś tu mogę w moich statystykach? Nic na razie. Level pięćdziesiąty pierwszy. Zastanawiam się, jaki level osiągnąłem. Grałem Marinem w epizod pierwszy. A później sobie z ciekawości sprawdzę. A, skubańce. Aj. Tak. Ledwie co przeskoczyłem, bo nie wiedziałem, że trzeba skakać. No to idziemy dalej. A, tu jest... Moment, przejdę jakoś nie zbierając tego. No, gdzie wyłażą? Co się teraz otworzyło? Kurde, klateczki. Co to za miejscowa chora jakaś. Nie wiem, tam spaść od razu w objęcia tego Revenanta. No dobrze. Jak trzeba, to trzeba. Dziękuję. Co tam się odpierdala? Spokój tam. Kasuj krew. Co tu się dzieje? Już?
Trochę z tego postrzelamy, bo dawno żem, żem nie strzelał. Dobra. No zdychaj, żeż. I co, już się wystrzelam. Skąd, gdzie? No już słyszę, co mnie czeka. Kurde, autor mapy, miłośnik Revenantów Jaracz Wiley. Niech go szlak. Może z tego? No spróbujmy. Znaczy powiem tak, nie jest to jakiś strasznie chamski slaughter map. Ale niestety mimo wszystko te ilości. Ups. Znowu stąd spierdzielać. Dobra, jeszcze raz. Może zrobimy małą e, poprawkę. A ten zjeb.
Czy ty cholera jedna. Ja się będę z tobą jebał. Żryj to. Cholera, zapomniałem, że on się z tego duszka przeradza. Jezus Maria. Klatki. Klatki. Kto to będzie takie gówno oglądał? Daliśmy mu radę. Dobra. To znowu. Dobra, pobawiliśmy się. Kasuj krew. Tu dobrze, idziemy tu w takim razie. Wow! Zdychaj waść. Tam trzeba iść. Tam. Co tu znowu się, się urodziło? Gdzie ty spierdalasz? Chodź tutaj. To się znowu za mną coś otworzyło? No wyłaź, wyłaź. Coś dziwnego jest. Nie? Tu w ogóle taki sekret by się przydałoby znaleźć. O matko, jakie parkury. Ja się na to nie pisałem. Już półtorej godziny łącznie gram.
Dobra, do góry. Daj takiego sekreta. Oj, oj, oj. I co my tu mamy? Jakiś sekret jest chyba. Tutaj. No i tu już chyba finish jest, kurde, ale taka arena. Powiem wam, że ho, ho. No dobra. Zapiszmy sobie, bo dawno nie zapisywaliśmy. Ciekawe, czy będę mógł się wrócić na początek.